Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. <clears throat> Pokażę Wam coś, co wpadło mi w ręce w sklepie Trzmiel. Chciałbym Wam to pokazać. Pewnie wielu z Was nie zachęcę <laughs> do zakupów tego urządzenia, bo jest, no, że tak powiem, dosyć drogie, ale fajnie, żeby się nim pobawić, żeby je podotykać i pokazać Wam, moim widzom, co to jest i jak to działa. Urządzeniem tym jest miernik, który wygląda tak i kosztuje tyle, ile widzicie albo nie widzicie, siedemset dziesięć złotych. Początkowo chciałem się bardzo zainteresować tym miernikiem, który tutaj widać. To jest fajny, fajny mier-, miernik i obiecuję Wam, że wkrótce się tym zainteresuję. To jest miernik, który mierzy coś takiego, co się nazywa O R P. Taki skrót. To jest taki współczynnik redox. Ciekawa, ciekawa sprawa. Zrobimy sobie wszystko po kolei, bo tutaj Wam pokażę, że mam jeszcze dwa bufory do kalibracji, też oczywiście z firmy Hanna. Bufor cztery zero jeden i bufor P H siedem zero jeden. Takie dwa bufory. To jest też właśnie do kalibracji tego, tego kombajnu. To jest to i jest jeszcze coś takiego. Jest specjalny płyn do czyszczenia elektrod. Oczywiście ten płyn można stosować we wszystkich miernikach, jakie używamy, bo wiecie albo nie wiecie, powinno się dosyć często czyścić elektrody. Jeżeli chcemy, żeby nasz miernik y, sprawdzał się tak, jak powinien i żeby wskazywał nam właściwe parametry, to powinniśmy co jakiś czas czyścić go w takim lub innym płynie, który nam jakby czyści te elektrody, nie? Ale to jest dobra, to jest, to jest to. Tutaj mamy nasze bufory. Otworzymy sobie naszą Hankę. Pokażę Wam, co mamy w zestawie. W zestawie mamy instrukcję w języku, w języku angielskim. Nie ma w języku polskim instrukcji. Mamy, mamy oto taki, taki coś do wykręcania, wykręcania elektrody, tej od mierzenia P H, bo ten miernik mierzy także P H, mierzy przewodność i temperaturę plus, plus P H. Sam miernik wygląda tak i powiem Wam, że jest dosyć ciężki. Jest mega solidnie wykonany, no ale nie oczekiwałem, nie oczekiwałem, że będzie wykonany słabo za kwotę ponad siedemset złotych. No tutaj musi być to wykonane solidnie i jest wykonane solidnie. Miernik jest wodoodporny.
To też taka ciekawostka. Ja mam swój miernik za tam powiedzmy pięćdziesiąt złotych. Nigdy mi nie wpadł do wody. No ale może są jakieś takie nieporadne osoby, którym miernik wpada. Także ten miernik jest wodoodporny. Tu jak sobie otworzymy, otworzymy sobie tą zatyczkę, to mamy elektrody z tą taką szparką, która namierzy przewodność. Tutaj mamy elektrodę, nie elektrodę może, no to nazwijmy to czujnik temperatury tutaj. A tu jest nasza elektroda w takiej bańce szklanej od P H, nie? I to, i te, to urządzenie jest właśnie tutaj do wykręcania tej elektrody, jakbyśmy chcieli ją sobie co jakiś czas wymieniać. E, same urządzenie wygląda tak. Prezentuje się ładnie, prezentuje się solidnie. Widzicie, to jest model H I dziewięć osiem jeden dwa dziewięć, czyli to jest model ten, ten pierwszy stąd, który mierzy, to jest combo P H, T D S, E C. A w kolejnym filmiku bym Wam chciał pokazać ten, który mierzy O R P i Wam troszeczkę popowiadać o tym współczynniku Redox, nie? Ale to, to za jakiś czas. Dobra, mamy nasze, nasze urządzenie. Po włączeniu pokazuje nam się stan baterii, że tam wiecie sto procent. Mamy różnego rodzaju przełączniki. Teraz mierzy nam przewodność w mikrosiemensach. Teraz mierzy nam przewodność w P P M-ach. Kolejne naciśnięcie jest P H mierzone. I na dole cały czas mamy, mamy temperaturę, nie? To jest to. W pierwszej kolejności byśmy sobie go skalibrowali, bo wsadziłem go do wody mojej z akwarium. Albo poczekajcie, przyniosę wodę z akwarium w szklance, to wam pokażę. Ok, słuchajcie, mamy, mamy wodę z akwarium z, z, z super red krystalami, to co jest na Platinum Soil. Uruchomimy sobie nasz miernik i pokażę wam po kolei. Mikrosiemensy. W mikrosiemensach mamy dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt e, mikrosiemensów. Tak to wygląda. dwieście osiemdziesiąt pięć mikrosiemensów dokładnie. Teraz sobie przełączymy na inną wartość. Teraz pokazuje nam w P P M-ach sto czterdzieści trzy. Temperatura, jak widzicie, jest mierzona cały czas dwadzieścia dwa i sześć stopnia. I teraz przełączymy sobie na P H. I P H troszkę dłużej mierzy, bo tutaj mamy taki zegarek narysowany i ten zegarek musi zniknąć, nie? Żeby nam tutaj P H... O, zegarek teraz zniknął i P H pokazuje osiem siedemdziesiąt pięć, czyli głupoty, nie? Głupoty pokazuje, bo w zbiornikach z super red krystalami przecież e, wiecie dobrze, że mam jakieś sześć, max sześć i pół P H, nie? To wypadałoby sobie go skalibrować. I właśnie dlatego do kalibracji mamy Te dwie oto saszetki z takim żelem w środku. Z takim żelem w środku, więc ja sobie teraz bez mojej gadki spokojnie skalibruję to urządzenie i za chwilkę zrobimy pomiary ponownie. Zobaczymy, co po kalibracji ciekawego pokażę. Jak widzieliście, kalibracja jest dwustopniowa. Pierw używamy bufora siedem zero jeden o takim pH, a następnie używamy bufor cztery kropka zero jeden. Kalibracja odbywa się nie jak w tych takich tańszych miernikach za pomocą pokrętła, śrubokręta i tak dalej, jest niedokładna, tylko tutaj mierzymy już za pomocą, e, tylko tutaj kalibrujemy urządzenie elektronicznie, nie? Ono teraz sobie tutaj będzie, widzicie, spokojnie sobie mierzy nasze pH tej wody z akwarium. E, pali się cały czas zegarek w rogu, dlatego musimy poczekać, aż pomiar się zakończy. Ok, słuchajcie, widzicie, zegarek, zegarek zniknął. Woda tutaj u mnie ma pięć osiemdziesiąt cztery. Takie jest pH pięć osiemdziesiąt sześć. Takie jest pH wody tutaj u Super Red Crystali. Także tak to, tak to wygląda. Jak mówię, urządzenie jest fajne, no fajna zabawka. Fajna zabawka za dosyć duże pieniądze. E, przeglądałem na internecie, tak z ciekawości, e, ceny w innych sklepach. To naprawdę nawet ten miernik może kosztować nawet ponad dziewięćset złotych w różnych sklepach. Także cena kosmos, nie? Znaczy kosmos, no różnie, nie? Jeżeli ktoś ma, wiecie, yy, piękne morskie akwaria za kilkadziesiąt tysięcy złotych, to to jest nic, nie? Ale tak jak my do krewetek, to tutaj jednak trzeba by się zastanowić, albo już jak ktoś ma hodowlę, to zainwestować w taki jeden miernik i mamy wszystko, nie? Fajnie mierzone, dokładnie. Yy, czy miernik jest wart swojej ceny? Yy, wiecie, nie wiem, nie wiem. Ja używam miernika najzwyklejszego za sześćdziesiąt złotych i też mi mierzy temperaturę i przewodność. Nie mierzy mi pH. Kupowałem kiedyś taki miernik zwykły, żółty, pamiętacie, gdzieś tam na AliExpress czy na innych chodzą za grosze, ale on to głupoty pokazywał całkowicie. Co, co pomiar, to inna wartość. Dlatego jeżeli bym chciał dokładnie mieć wszystko zmierzone, to może i taki miernik jest fajny, no ale cena siedemset dziesięć złotych to e, dla hodowli, która ma dużo krewetkarii i zarabia na siebie, to myślę, że spoko. Kupią taki miernik i jest wszystko ładnie, ale dla takiego Kowalskiego, jak ja, No to, to już jest wysoki koszt. Także moi drodzy, tak to wygląda. Taki mierniczek fajny za fajne pieniądze. Oczywiście nie oddam go już teraz, że się pobawiłem, tylko zrobię wam jeszcze jeden osobny film, na którym wam pokażę parametry w moich zbiornikach, bo to was ciekawiło zawsze, jak to u mnie wygląda, więc teraz mając takie urządzenie już fajnie buforami skalibrowane, yy, nie zawaham się go użyć, nie? No dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.